Pan Krzysztof ma dzisiaj problem do rozwiązania. W jednym z wiatraków trzeba wymienić uszkodzone złącze z upalonymi pinami. Pani Aneta jest pracownikiem działu zakupów w swojej firmie. Właśnie zbiera oferty na przewody i oznaczenia do instalacji nowych szaf sterowniczych. Inżynier pan Marek przygotowuje właśnie projekt wiązki elektrycznej do nowego modelu autobusu. W wytwórni soków pan Waldek, elektryk, ma za zadanie ułożenie nowych tras kablowych. Czasu jest mało, a jemu brakuje zadławienia przy wejściu do szafy zasilającej. Pani Karolina musi dobrać odpowiednio certyfikowane przewody systemów transmisji danych w sieci Ethernet. Wszystkim tym osobom pomoże LAPP, producent kabli i przewodów elektrycznych. W LAPP pracuje wielu specjalistów, którzy udzielą technicznej porady przez telefon bądź na umówionym spotkaniu. Można także wysłać zapytanie na adres handlowy małpa lap kropka p l lub wejść na naszą stronę w w w kropka lap kropka p l. Różni klienci, różne potrzeby. Jedno rozwiązanie. LAPP.